Cześć, witaj na moim jogowym kanale. Nazywam się Mary Kate i witam Cię w naszym tymczasowym studiu jogi w Kostaryce. Dzisiejsza praktyka to krótki relaks dla naszych pleców. Mówię relaks, ale to nie oznacza, że cała nasza praktyka będzie praktyką restauratywną. Dodamy sobie też trochę wzmocnienia w trakcie tych kilkunastu minut. Także zapraszam Cię na matę, usiądź sobie wygodnie, możesz skrzyżować nogi przed sobą. Zaczniemy sobie z, jak zwykle od kilku oddechów, także zamknij na moment oczy, odłóż dłonie na kolana, na uda. Postaraj się doprostować plecy, żeby udrożnić przepływ powietrza. Przenieś całą uwagę na każdy kolejny wdech, każdy wydech. Chcemy je świadomie pogłębić i wysłać trochę głębiej, trochę dalej w ciało. Poczuj, jak porusza się Twoja klatka piersiowa, jak unoszą się żebra, może porusza się brzuch pod wpływem oddechu. Poszukaj tego szumiącego dźwięku powietrza w gardle. I weź tutaj jeszcze trzy głębokie oddechy. Powoli opuść brodę do mostka. Weź w tej pozycji głęboki wdech, rozciągając tył szyi. I z wydechem puszczamy głowę swobodnie do boku, przyciągając ucho do ramienia. Z wdechem wróć głową do centrum i z wydechem płynnie przenieś się na drugą stronę. Wróć do centrum, wdech i wydech na bok. Zatocz kilka delikatnych półokręgów szyją w rytmie i w tempie własnego oddechu.
Powoli zatrzymaj się w centrum i unieś głowę do pozycji neutralnej. Powoli pozwól, żeby dłonie osunęły się na matę. Z wdechem sięgnij nimi do sufitu. Z wydechem zginając łokcie przejdź dłońmi do pozycji kaktusa. Otwieramy ręce na boki, klatka wypycha się do przodu, ale nie zapadamy się w dole pleców, trzymamy mocny brzuch. Weź tutaj głęboki wdech. Z wydechem rolujemy plecy i przyciągamy przedramiona do siebie z przodu, dłoń opada do mostka. I podnosimy się z wdechem do góry, otwieramy klatkę, łokcie ciągną do tyłu. Z wydechem rolujemy plecy. I do przodu wdech. I wydech. Otwieramy się do przodu wdech. I wydech. Otwórz się do przodu, wdech. Wyciągnij dłonie do sufitu i z wydechem skręcając się do boku odkładamy lewą dłoń na prawe kolano. Prawa dłoń sięga z tyłu za pośladki i skręcamy się w całej osi kręgosłupa. Chcemy spojrzeć jak najdalej za prawym ramieniem. Mocno wypychamy się lewą dłonią od kolana. Z wdechem wróć do centrum, dłonie wracają nad głowę i z wydechem płynnie zmieniamy stronę. Lewa dłoń jest za pośladkami, prawą dłonią wypychamy się od kolana do skrętu. Patrzymy jak najdalej za siebie. Na wdechu wróć do przodu, dłonie w centrum. Z wydechem wracamy dłońmi do pozycji kaktusa, otwieramy klatkę jak najbardziej do przodu. Wdech tu. Z wydechem rolujemy plecy, łączymy przedramiona i odkładamy teraz dłonie na czubek głowy. Przyciągamy głowę jeszcze niżej. Pozwalamy, żeby plecy swobodnie się zaokrągliły. Zostajemy na moment tu, czujemy przyjemne ciepło rozchodzące się na całej długości kręgosłupa.
Na wdechu powoli kręg po kręgu rolujemy się do góry. Wyciągamy dłonie na boki, wdech. Z wydechem przenosimy ręce do przodu i odkładamy się do skłonu. Sięgamy nimi jak najdalej. Jeżeli dosięgasz, możesz odłożyć czoło na matę. Chcemy wysunąć dłonie jak najdalej, ale pilnujemy, żeby pośladki były cały czas odłożone na matę. Jeżeli tak nie jest, to zwyczajnie wycofujemy się dłońmi do tyłu. Powoli wędrujemy dłońmi na prawą stronę i staramy się lewą dłonią wyciągnąć delikatnie mocniej do przodu. Czujemy, jak otwiera się cały lewy bok tułowia, jak tworzą się tam nowe przestrzenie. I z każdym wydechem klatka ciągnie coraz niżej do maty. Powoli przez centrum przechodzimy dłońmi na lewą stronę. Prawe ramię wyciąga się mocniej do przodu, otwieramy bok tułowia. Schodzimy nisko klatką. Powoli wracamy dłońmi do centrum i podnosząc pośladki, przesuwając klatkę do przodu, przechodzimy na kolana, rozplątujemy nogi z tyłu i przenosimy się do pozycji klęku podpartego. Dłonie są pod ramionami, kolana na szerokość bioder. Z wdechem plecy wklęsłe, wzrok na sufit, przeciągamy się tu. Z wydechem wypychamy łopatki do sufitu, broda do mostka, koci grzbiet. Wklęsłe plecy, wdech i wycofujemy się do tyłu, jakbyśmy chcieli odłożyć pośladki na pięty. I z wdechem kocim grzbietem przenosimy się naprzód maty, jakbyśmy chcieli wyjść ramionami za linię dłoni. I wklęsłe plecy do tyłu. I koci grzbiet do przodu. Falujemy sobie tak kilka razy. Do tyłu, wklęsłe plecy. I do przodu, koci grzbiet, broda jest przy mostku. Zaangażuj szyję w ten ruch.
I jeszcze raz przenosimy się do przodu i wracamy sobie teraz do pozycji neutralnej. Powoli prostujemy prawą nogę do tyłu, odkładamy ją na wewnętrznej krawędzi i odkręcając się do boku sięgamy prawą dłonią do góry, wdech. Z wydechem przekładamy dłoń za głowę. Możesz delikatnie wycofać sobie lewą nogę do tyłu, żeby zyskać więcej równowagi i naprężając, aktywizując brzuch, unosimy prawą nogę do góry do linii z dłonią. Mocno wypychamy się z lewej ręki na macie. Trzymamy naprężoną pozycję. Powoli zginając prawe kolano, przyciągamy piętę do pośladka, przechwytujemy stopę dłonią i staramy się jeszcze mocniej przyciągnąć piętę do tyłu. Kolano jest cały czas skierowane na tył maty. Nie chcemy się nim odchylać na boki, zostajemy w prostej linii. Czujemy przyjemne rozciąganie z przodu uda. Bierzemy tu jeszcze jeden wdech. Z wydechem wypuszczamy nogę i wracamy dłonią i kolanem do klęku podpartego. Wyrównujemy pozycję i powoli lewa noga prostuje się do tyłu. Rotujemy klatkę do boku, sięgamy lewą dłonią do sufitu, wdech. Z wydechem dłoń przechodzi za głowę. Wyciągamy się w całej linii tułowia. Naprężamy brzuch i podnosimy lewą nogę do góry. Aktywny brzuch pomaga nam utrzymać pozycję. Powoli zginamy lewą nogę, sięgamy stopą, dłonią po stopę. Przyciągamy pięty do pośladka i kolano jest cały czas skierowane na tył maty. Weź tutaj jeszcze jeden głęboki oddech, przyciągnij piętę maksymalnie. Ona nie musi dotykać pośladka. Powoli puszczamy stopę i wracamy do klęku podpartego. Odkładamy palce stóp na matę i podnosimy się do psa z głową na dół. Staramy się doprostować nogi. Możemy zatrzymać kolana zgięte, klatka na udach. Aktywnie wypnij się z dłoni, zrotuj pośladki do sufitu. Postaraj się kilka razy zgiąć raz jedno, raz drugie kolano i przyciągnąć przeciwną piętę do maty.
Powoli rozstawiamy stopy na szerokość maty, podnosimy pięty do góry z wdechem i z wydechem przekręcamy je obie na lewą stronę, biodra opadają na bok maty, mocno wypychamy się z dłoni. Czujemy przyjemne otwarcie w boku tułowia. Przeciągnij się w pozycji i na wdechu pięty wracają do góry i przenosimy się na drugą stronę. Mocno wypychamy się z dłoni. Z wdechem wróć piętami do centrum, podejdź stopy na szerokość bioder, przeciągnij się w psie z głową na dół. I powoli zacznij małymi kroczkami, zginając raz jedno, raz drugie kolano, wędrować do przodu. Staramy się podejść jak najbliżej, nie odrywając dłoni. Jak dotrzemy, zegnij kolana, odłóż klatkę na uda i z tej pozycji kręg po kręgu podnieś się do góry, sięgnij dłońmi do sufitu, wdech. Z wydechem lewa dłoń sięga do przodu, prawa do tyłu, odkręcamy się za prawym ramieniem, patrzymy do tyłu. Z wdechem dłonie do sufitu i skręcamy się płynnie na drugą stronę. Lewa dłoń z tyłu, patrzymy za ramieniem. I góra wdech i wydech. Góra wdech i wydech. Góra wdech, zostajemy w centrum i z wydechem wchodzimy do skłonu do nóg. Przyciągamy się jak najbliżej. Z wdechem prostujemy plecy, odkładamy dłonie albo na matę, albo na nogi. Chcemy doprostować klatkę, stworzyć przestrzeń między brzuchem a udami. Z wydechem zginamy kolana, odkładamy dłonie na matę. Przenosimy się do pozycji deski, odkładamy od razu kolana na matę, kładziemy się na brzuchu i rozkładamy dłonie na zewnętrzne krawędzie maty. Z wdechem wypychamy łopatki, staramy się powoli doprostować ręce, głowa podnosi się na końcu i z wydechem proste plecy odkładamy jak najdalej na matę. I wdech, fala do góry, głowa na końcu. Wydech, proste plecy jeszcze dalej. Góra, wdech i wydech na dół. Przyciągamy sobie dłonie do żeber, odstawiamy palce stóp na matę i przez pozycję klęku podpartego przechodzimy do psa z głową na dół.
Przeciągnij się tutaj. Powoli podnosimy się na palce stóp i kocim grzbietem, wypychając łopatki, przenosimy się naprzód maty do deski. Możesz albo odłożyć tutaj kolana, albo tylko zgiąć się do tyłu i wycofujemy się z wklęsłymi plecami. Wzrok na sufit, wracamy do psa z głową na dół. Powtórzymy taką falę jeszcze dwa razy, także wybierz swoją modyfikację, czy chcesz odkładać kolana, czy zostawiasz kolana w górze. I wydech, wracamy do tyłu. Do przodu wdech, łopatki ciągną do przodu, całe ciało podąża za nimi. I wydech, zgięte kolana, wzrok na sufit, cofamy się do psa z głową na dół, zostajemy tu. Jeden oddech. I wędrujemy sobie stopami do przodu, zginamy raz prawe, raz lewe kolano. Stopy przy dłoniach, zginamy kolana, tułów na uda i kręg po kręgu podnosimy się do góry, unosimy dłonie do sufitu, wdech. Zatrzymujemy się z dłoni w górze, łączymy je sobie razem. Możesz ułożyć je w kali mudrę, czyli łączymy wszystkie palce oprócz wskazujących, które są połączone, wyciągnięte w kierunku sufitu, kciuki z przodu skrzyżowane. Weź wdech i powoli zacznij zataczać tułowiem jak największe okręgi. Wyginając się na boki, do przodu, do tyłu. Trzymaj mocny brzuch i puszczaj tułów luźno, tak jakbyś chciał zatoczyć jak największe okręgi na suficie. Cały czas głęboki oddech i kiedy będziesz z tyłu, zmień kierunek i zakręć się kilka razy w drugą stronę. Ok, wróć do pozycji neutralnej. Wdech tu, z wydechem skłon do nóg. Wyprostuj plecy, wdech i z wydechem przechodzimy do deski. Odkładamy kolana, klatkę na matę. Zatrzymujemy przedramiona wysunięte do przodu. Jesteśmy na przedramionach, łokcie są pod ramionami i zostajemy na moment w pozycji kobry.
Postaraj się odciągnąć ramiona od uszu, otworzyć klatkę do przodu. Jeżeli to nie jest dla Ciebie wystarczające otwarcie, możesz zatrzymać dłonie z przodu i delikatnie doprostować ręce. Pozycja foki. Tam, gdzie możesz, zostań jeszcze kilka oddechów. Nie puszczaj też dołu pleców luźno na matę. Trzymaj mocny brzuch i chcemy delikatnie poczuć, że to miejsce jest uniesione, nie luźno puszczone na macie. Mam nadzieję, że widzisz tą różnicę w moim ciele, jak to robię. Nie chcemy tego zupełnie puszczać luźno, żeby nie uszkodzić sobie lędźwiów. Z wydechem odłóż klatkę na matę, przyciągnij dłonie do żeber i przez klęk podparty podnieś się do psa z głową na dół. Przejdziemy sobie jeszcze raz przez nasze trzy fale, także pamiętaj o modyfikacji, że możesz odkładać kolana. Weź wdech, unieś pięty do sufitu i przez koci grzbiet przenieś się do przodu. Wydech, falujemy do tyłu, wzrok na sufit. I do przodu wdech i wydech tył. Do przodu wdech i wydech tył. Zostajemy w psie, przeciągnij się mocno. Powoli odłóż kolana na matę, usiądź na piętach. Połącz dłonie z tyłu za plecami, ciągnąc nimi na matę. Weź wdech, otwórz klatkę. Doprostuj plecy. I powoli rozplącz dłonie. Odłóż je na kolana. Zatocz kilka okręgów ramionami do tyłu, wyrównując oddech. I powoli osuń się na pośladki, wysuń proste nogi do przodu. Wejdziemy sobie na moment do prostego skłonu. Aktywnie napręż nogi, weź wdech, sięgnij dłońmi do sufitu. I wydech, sięgnij ciałem jak najdalej. Chcemy wysunąć się jak najdalej do przodu. Nie chcemy tutaj rolować pleców na dół, tylko staramy się proste plecy opuścić jak najniżej. Dotknąć brzuchem ud, a nie czołem kolan. Zostajemy tu, gdzie sięgamy. Kilka oddechów.
Powoli zaokrąglamy plecy i kręg po kręgu podnosimy się do góry. Przysuwamy do siebie zgięte kolana, łączymy podeszwy stóp. Możesz kilka razy pobujać kolanami, strzepnąć napięcie. Doprostować tu plecy. Powoli wysuń połączone stopy delikatnie do przodu i rolując plecy, tak, jest zgoda na to, żeby wejść do skłonu ze zgiętymi plecami. Celujemy sobie czubkiem głowy w to zagłębienie między stopami. Wchodzimy sobie do zupełnie luźnego skłonu. Plecy są zrolowane, zaokrąglone. Puszczamy cały tułów luźno. Kolana rozkładają się na boki. I zostajemy tutaj. Kilka oddechów już do końca praktyki. Jeżeli możesz, to zostań tutaj tak długo, jak potrzebujesz. Możesz też odłożyć się na plecy, przyciągnąć kolana do siebie i pobujać się na boki. Jeszcze rozmasować plecy o matę, zostać w śawasanie. A jeżeli jesteś gotowy, żeby już ruszać dalej ze swoim dniem, to powoli podnieś się do góry, usiądź wygodnie na macie. Weźmiemy sobie jeszcze jeden wspólny oddech na zakończenie praktyki. Odłóż jedną dłoń na drugą, na klatce piersiowej. Weź głęboki wdech i wypuść powietrze luźno, wydech. Namaste.
Dziękuję bardzo za tą wspólną chwilę dla wytchnienia naszych pleców. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, jak się czujesz, czy czujesz swoją klatkę piersiową otwartą, plecy zrelaksowane, boki ciała rozciągnięte. To są rzeczy, na których mi najbardziej zależało. Więc dawaj znać. Mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce na macie. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.